Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Hasztagów.
Dzisiaj próbujemy odgadnąć, czy pijemy Mirindę, czy Fantę. Zobaczymy, czy nam się uda.
Tak.
Dobra, zaczynamy od tego.
A nawet jakiś kolor inny.
No, ale ja już widzę małą różnicę, bo ta po lewicy w kolorze jest bardziej pomarańczowa.
W kolorze. Tęczowa. Tak, ta po lewej, a ta po prawej taka żółtawa
Tak.
To mam bardziej żółty, no nie?
Tak, już po samym kolorze widać, że coś jest nie tak.
Ta po lewej jest bardziej mętna.
i chyba...
Co oznacza, że ta jest z prawdziwych pomarańczy.
Tak, na pewno to właśnie to oznacza, na pewno.
No tak, tak, właśnie tak.
Dobra.
Kiedy ostatnio piłeś Fantę lub Mirindę?
Nie wiem, ja w ogóle
Ja też. Ja w ogóle tego nie piję.
Powiem ci szczerze, że nigdy nie zastanawiam się, o ile Pepsi, to wiesz, takie oczywiste Pepsi i Cola, a Mirinda i Fanta, no ciekawe.
Tak, no. No.
Nie gdybajmy, tylko napijemy się.
Okej, okej. Dobra, to co?
Ten po prawej.
Ten po prawej. Ale smrodzik konserwantów.
Czuć ten gaz, ten wspaniały gaz.
Jest w ogóle bez gazu.
Wydaje mi się, że Fanta ma więcej gazu, a Mirinda mniej. Taki mój dziwny strzał, ale...
A mi według mnie Mirinda jest słodsza.
smakuje cytrusowo.
Jak? <laughs> Pomarańczowo?
No, coś w tym stylu.
No, trochę sztuczne, wiecie, aż to jest taki smak, że aż zęby bolą.
Ale jest spoko, no spoko.
Takie... No takie słodkie, no. Dobra, próbujemy dalej.
A drugie?
To ma bardziej taki smak, jak taki plusz, jest taki plusz, no nie? Jak jesteś przeziębiony.
O Boże, ciężki wybór.
Tu jest chyba więcej bąbelków. Mhm.
Na początku myślałem, że to jest ten smak jest taki niewyraźny tutaj, a okazuje się, że tutaj jest bardziej niewyraźny.
No.
To jest jeszcze słodsze. Moim zdaniem.
A mi się wydaje, nie, mi się wydaje, że tamto było słodsze niż to.
To jest bardziej gazowane moim zdaniem.
A to jest tak, to jest bardziej gazowane,
Gazowane, a to jest bardziej słodkie.
bardziej mdłe, takie bardziej sztuczne i mdłe.
Okay.
Ogólnie to mi bardziej smakuje, bo ja lubię kwaśne rzeczy, ale w sumie nie ma większej różnicy.
W sumie tak, dobra, masz rację. To jest bardziej słodkie, to jest bardziej kwaśne.
Więc chyba będzie...
To jest Mirinda.
Więc to jest Mirinda, a to jest Fanta.
Mm?
To jest Fanta, bo Fanta była słodsza i tak mi się wydaje.
A.
A tobie się wydaje, że to jest Fanta, co nie?
To jest Fanta, bo Fanta była jaśniejsza i mniej słodka.
Nie.
To tak, to tutaj mamy Fantę, tu mamy Mirindę i Krzysiu nam powie, czy jest prawda.
Fantę, tu Mirindę. I jaka jest prawda?
Yeah, jesteśmy zwycięzcami!
Jest, jest!
Wygraliśmy.
No to widać tutaj konesera.
Who's the boss? Tak.
Dziękuję.
Padaj.
Sama się zbadaj.
Mm.
Mamy nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę albo w dół, subujcie, komentujcie.
No i zapraszam na kanał Lejdiz. Tam nie jemy, nie pijemy, ale się malujemy. Tutaj. Pa!